No właśnie wróciłem z ciepłych krajów. Rzeczywiście w Arizonie temperatury pięćdziesiąt, pięćdziesiąt stopni w cieniu, w Teksasie no trochę łagodniejsze, ale też ciepło. W ogóle cała Ameryka kąpie się w słońcu, a zwłaszcza południowe Stany. Niestety nie wszystko tak przebiegało zgodnie z planem, bo nie opaliłem się tak na brązowo, no ale mniejsza z tym, nie o tym przecież chciałem mówić, tylko przede wszystkim o tych wydarzeniach, które jeszcze podczas mojej nieobecności zaszły. Szóstego lipca odwiedził Warszawę prezydent Trump, wygłosił y, przemówienie, ważne przemówienie na Placu Krasińskich, a w, na konferencji prasowej przede wszystkim, to jest chyba najważniejsza wiadomość, poparł ideę Trójmorza, czyli heksagonale uzupełnionego i poprawionego ze Stanami Zjednoczonymi jako protektorem. Takie przedsięwzięcie mogłoby być znakomitą, znakomitą przeciwwagą dla strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego, no i taką zaporą przed rozmaitymi niespodziankami od strony wschodniej, ale przede wszystkim pozwoliłoby nam ze Stanami Zjednoczonymi jako protektorem rozsunąć szczęki i madła, jakie się zaciskają wokół naszej głowy, bo do takich szczęk i madła, jakie zaciskają się wokół naszej polskiej głowy, można właśnie porównać strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie. Proszę Państwa, Donald Trump jeszcze jako kandydat wielokrotnie krytykował niemiecką hegemonię w Europie i tę krytykę podtrzymał jako prezydent. To jest dla nas dobra wiadomość, podobnie jak poparcie dla idei Trójmorza. No i <clears throat> warto jeszcze przypomnieć, że prezydent Trump wygłosił podczas tego przemówienia na Placu Krasińskich laudację cywilizacji łacińskiej, wezwał, wezwał do jej obrony. No dobrze, że ktoś taki jak prezydent Stanów Zjednoczonych otwartym tekstem powiedział, o co chodzi, i otwartym tekstem wskazał na potrzeby obrony tej cywilizacji, bo rzeczywiście stawką w tej wojnie jest cywilizacja łacińska. Ważnym akcentem <clears throat> czy elementem w przemówieniu Donalda Trumpa było przypomnienie, że to nie biurokracja tworzy potęgę i siłę państwa, tylko wolność. To takie rzeczy trzeba przypominać, zwłaszcza w Polsce.
gdzie no, rekonstrukcja przedwojennej sanacji między innymi tym się charakteryzuje, że narasta biurokratyzacja państwa. Proszę Państwa, jeszcze jeden element w przemówieniu Donalda Trumpa, podkreślenie aktualności artykułu piątego Traktatu Waszyngtońskiego. No, wszystko właściwie tam było, co, o czym było warto wspomnieć, na co trzeba było położyć akcent. No i nie mówiąc już o komplementach, którymi prezydent Trump nas obsypał. Gdybym nawet nie słuchał tego przemówienia, to już bym jego wagę docenił po reakcjach ze strony Volksdeutschów i salonu. No, Volksdeutsche po prostu pienią się ze złości, z wściekłości. Tam jakiś Folksdojcz nawet wygłosił opinię, że Trump przyjechał i pojedzie, a Niemcy zostaną. No trudno wyrazić jaśniej te nadzieje, jakie ożywiają gorejące serca Volksdeutschów. Przypominam, że tymi Volksdeutschami to są stare kiejkuty, które tam wprawdzie zostały wciągnięte przez Amerykanów na listę naszych sukinsynów, ale ponieważ zdradę mają we krwi, to kombinują na wszystkie boki z Putinem i z naszą złotą panią. Krótko mówiąc, kto da im więcej, bo za pieniądze to stare kiejkuty własną matkę by sprzedały, co zresztą, czemu się zresztą trudno dziwić, mając takie matki, ale nawet naszą biedną ojczyznę by też sprzedały. <clears throat> Proszę Państwa, pewna analogia jest między sytuacją w Ameryce i w Polsce, a zwłaszcza sytuacją prezydenta Trumpa. No, nie ustają ataki na prezydenta Trumpa, zwłaszcza ze strony mediów opanowanych przez Żydokomunę. Tam Żydokomuna w pierwszym szeregu, awangardzie wojny przeciwko prezydentowi Trumpowi. No i teraz się pojawił nowy akcent, taki coraz silniej się wybija, że prezydent Trump jest ruskim agentem. No to Żydy są jednak głupie, bo y, niby no, dobrze chcą, ale zawsze to tandetę sprzedają, takie to dziadostwo, to są handelesy. Jednak nie żadni tam ludzie mądrzy. Durnota bije, bo przecież jeżeli Putin, jeżeli Trump jest ruskim agentem, no jak wygląda autentyczność amerykańskiej demokracji w tym wszystkim? No i siła lobby żydowskiego w tej demokracji, rola lobby żydowskiego w tej demokracji, no durnice są straszne, a największą durnicą to się wydaje pani Anna Applebaum, która w ogóle przechodzi samą siebie, już tam Trumpa tylko patrzeć, jak go nazwie ruskim agentem, co ona z tego ma, to nie wiem, ale być może inwestuje w ten sposób w księcia małżonka, który nawet między pany stanął niedawno w klubie Bilderberg, uczestniczył, no uchodzi za tęgą głowę.
Ale nie o tym chciałem mówić, bo to wiadomo, że pan książę Małżonek to zawsze tęgą głowę miał. Nie wiadomo ty-, tylko, czy tam w tej tęgiej głowie to jest olej czy sieczka z propaganda Abteilung, tak jak u pana profesora Kuźniara, który też tam y, powie, skomentował wizytę y, prezydenta Trumpa w Warszawie, że chciał sobie zrobić fajne fotki. No, dobrze by było, żeby pan profesor Kuźniar sobie wreszcie zrobił jakąś fajną fotkę na golasa, może od przodu i od tyłu, to przynajmniej jakiś pożytek by z niego był. Podobno dopiero profesor Geremek zrobił z niego człowieka. No chętnie wierzę w takie rzeczy, jeżeli tutaj szef takiego think tanku od polityki międzynarodowej wygłasza takie dyrdymały, no to dyrdymały godne są pani Pauliny Młynarskiej, też kobieta po przejściach dramatycznych, rozmaitych. Historią jej można było obdarzyć co najmniej cztery kobiety. No i pryncypialnie schłostała prezydenta Trumpa za to, że wyciera sobie usta Panem Bogiem. No takich obrońców Pan Bóg w Polsce jeszcze nie miał, jak pani Paulina Młynarska. Ho, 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 na pewno w niebie biją w dzwony, skoro <laughs> nawet takie osoby angażują się w obronę Pana Boga przed prezydentem Trumpem. Ale nie o tym chciałem mówić, tylko o podobieństwie, jakie zachodzi między prezydentem Trumpem a złowrogim Antonim Macierewiczem, bo to muszę się odwołać do klasyka. Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu tam przytacza taką przemowę klucznika Gerwazego do szlachty zgromadzonej w karczmie w związku ze spodziewaną wojną cesarza Napoleona z cesarzem Aleksandrem. Klucznik Gerwazy powiada tak: gdy wielki wielkiego dusi, my duśmy mniejszych, każdy swego. No i tutaj Stare Kiejkuty i żydowska gazeta dla tubylczych Polaków rzuciły się na Antoniego Macierewicza. Widocznie Sanchedryn wydał y, rozkaz, że na tym etapie demaskujemy ruskich agentów i w Białym Domu, i w Ministerstwie Obrony Narodowej. Pan redaktor Tomasz Piątek, który dotychczas znany był z takich narkotykowych jakichś ciągów, na łaskawym chlebie w Gazecie Wyborczej zdemaskował Antoniego Macierewicza nie tylko jako ruskiego agenta, ale również jako kolaboranta niejakiego Roberta Lusi. No to takie odgrzewane kotlety chyba sprzed dwudziestu lat, ale no czasy są ciężkie, fara chuda, więc redaktor Piątek uwija się jak może. Widać jeszcze nie całkiem No, no, wytrzeźwiał z tej nirwany heroicznej, no bo takie tam różne, no i oczywiście wzięły go w obronę międzynarodowe organizacje dziennikarskie, tylko patrzeć, jak pan redaktor Piątek zostanie wciągnięty na listę nie naszych sukinsynów, bo to <laughs> tutaj tam trzeba trochę większe kalibery, ale na listę autorytetów moralnych, co to rozpoznają się nawzajem po specyficznym zapachu. Nawiasem mówiąc, po specyficznym zapachu to, to może nabrać to kryterium całkiem nowych rumieńców, dlatego że w Polsce jest taka pani Iza Miko się podpisuje, powoli się starzeje, ale no stara się tam jakoś wypromować w oryginalności i ostatnio zaczęła lansować obrzęd okadzania waginy. No więc najwyraźniej jeszcze nie wie, że tego się ani nie wietrzy, ani nie okadza, tylko myje zwyczajnie. No ale to ta wiedza o higienie jeszcze musi docierać do tych celebrytek polskich z pewnym opóźnieniem, bo one zajęte są lansowaniem, to nie mają czasu na takie higieniczne zabiegi. No i trzeba tam, jak ten obyczaj okadzania waginy się upowszechni, no to podejrzenie, że autorytety moralne rozpoznają się nawzajem po zapachu, nabierze nieoczekiwanych rumieńców. Proszę Państwa, więc Antoni Macierewicz tutaj jest podejrzewany o to, że jest agentem Putina. No i jeszcze Bartosz Kownacki, jego wiceminister też tutaj, och, no, nawet sam najstarszy Kiejkut trzeciej Rzeczypospolitej dał wyraz swojemu zaniepokojeniu charakterem kontaktów takich z a Ministerstwa Obrony, urzędników Ministerstwa Obrony Narodowej z Rosjanami. No, zaniepokojenie najstarszego Kiejkuta trzeciej Rzeczypospolitej jak, jest jak najbardziej zrozumiałe, zważywszy, że jego kontakty z Rosjanami, mówię oczywiście o panu generale Dukaczewskim, no to były takie, wiadomo, oni, oni rozkazywali, on się słuchał i w podskokach wykonywał wszystkie tamte polecenia. No a tutaj jeszcze charakter tych kontaktów złowrogiego Antoniego Macierewicza z Kremlem nie został sprecyzowany. Pan redaktor Piątek i tam różne autorytety moralne i stare kiejkuty, takie ostrożne jakieś, no, tego, no ale jeżeli prezydent Trump zostanie wreszcie zdemaskowany jako ruski agent, to tylko patrzeć, jaki u nas się tu pod każdym krzakiem ruskiego agenta znajdą. Widać, że B N D, pierwszorzędni fachowcy z B N D tutaj iskrówki starym kiejkutom przysłali, z jakiego klucza mają ćwierkać. No a niezależnie od tego, proszę Państwa, Jeszcze pierwszorzędni fachowcy z B N D też nie wiedzą, czy już mogą w Polsce przystępować do tworzenia faktów dokonanych, czy jeszcze lepiej, przezorniej będzie poczekać, aż objawią się jakieś rezultaty, czy nie objawią się żadne rezultaty wizyty prezydenta Trumpa w Warszawie. Mówię o tym dlatego, że no, wydawało się, że nastąpi powszechna mobilizacja z okazji kolejnej miesięcznicy smoleńskiej, kiedy to wyznawcy tej liturgii tam procesję urządzali, urządzili na krakowskim przedmieściu, a mądrzy, roztropni i przyzwoici postanowili kontrmanifestację urządzić. Legendarny pan Władysław Frasyniuk, który teraz jest forsowany na, przez starych kiejkutów na wielką nadzieję białych i czerwonych, tam niejedno pewnie ma za uszami, skoro ich tak się słucha. No, ale już nawet i nasz Kukuniek miał wziąć udział, tam się położyć na krakowskim przedmieściu, żeby policja go wyniosła, dopiero żeby było hałasu na świecie, że noblistę wynoszą nas, noblistów, prądem. No i człowiek o szarpanych nerwach, czyli pan poseł Stefan Niesiołowski, też się przyłączyć miał do spółdzielni. No, ale widocznie panu Kukuńkowi, naszemu Lechowi Wałęsie, oficer prowadzący poradził: słuchajcie, Kukuniek, wy tam się nie pchajcie na to krakowskie przedmieście, bo jeszcze was spałują, więc na wszelki wypadek legendarny pan Kukuniek położył się do łóżka szpitalnego pod pretekstem jakichś dolegliwości kardiologicznych. Jak tylko się skończyła ta okazja do kontrmanifestacji, dostąpił cudownego uzdrowienia, wstał, otrzepał się i poszedł do domu. No to widać, że to odwagą to towarzycho nie grzeszy, bo <laughs> tam pyskować tego, wyciągać rękę po pieniądze, po jurgielty, no to jasne, ale tak, żeby tam troszeczkę zaryzykować, to nie. Także wzgardzili uczestnictwem kontrdemonstracji. Widocznie z B N D przyszła do starych kiejkutów instrukcja: no słuchajcie, kiejkuty, nie przeciągajcie tutaj struny, poczekamy jeszcze, co tu się wyjaśni. Tymczasem, proszę Państwa, Prawo i Sprawiedliwość przeforsowało właśnie w Sejmie ustawy rzeczywiście pozwalające na ręczne sterowanie wymiarem sprawiedliwości, nie tylko Krajową Radą Sądownictwa, ale i Sądem Najwyższym i sądami powszechnymi. No, najwyraźniej kasta sędziowska się doigrała. Nosił wilk razy kilka, ponieśli wilka. Chcieli utrzymać taką niezależność od kogokolwiek w Polsce i robić, co im się podoba, nawet w tym Sądzie Najwyższym. No tam pani Gersdorf dzisiaj pyskuje, że to Sąd Najwyższy, to tam tacy wybitni ludzie są nieskazitelni moralnie, a przecież wiemy, że się naradzali, jak tu, no, informowali się nawzajem, jak tu kasację pisać, żeby było dobrze, żeby tam jeden sędzia drugiemu sędziemu tam rady udzielał. No więc, no i sama pani Gersdorf przecież z tej pensyjki sędziowskiej, na którą tak narzekała, uciułała sobie jakieś miliony, no daj Boże każdemu takie. Oczywiście nie każdy ma tyle okazji, <laughs> ale no dobrze by było, o tośmy przecież po tośmy zrobili transformację ustrojową, żeby Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatniej. No więc proszę Państwa, doigrało się to towarzystwo, dlatego że każda słuszna myśl raz rzucona w powietrze prędzej czy później znajdzie swojego amatora i jestem pewien, że gdyby nawet się ekipa zmieniła po następnych wyborach, to już te ustawy nie zostaną uchylone, bo ręczne sterowanie wymiarem sprawiedliwości tymi wszystkimi niezawisłymi sędziami każdemu się spodoba. Przypominam, że y, totalna opozycja w swoim czasie bardzo krytykowała koncepcję aresztu wydobywczego wprowadzanego przez pana ministra Ziobrę, ale kiedy sama doszła do władzy rząd premiera Tuska, to ten areszt wydobywczy został utrzymany, aż do dnia dzisiejszego został utrzymany i przypomnę, że kiedy wiosną dwa tysiące ósmego roku w Polsce pojawił się niejaki Peter Vogel, finansista ze Szwajcarii, on tak naprawdę nazywał się Piotr Filipczyński, pochodził z takiej porządnej ubeckiej rodziny i w, pod koniec lat siedemdziesiątych został skazany na karę dwudziestu pięciu lat więzienia za morderstwo ze szczególnym okrucieństwem, ale w osiemdziesiątym trzecim roku na przepustkę z więzienia wyjechał do Szwajcarii, gdzie zmienił nazwisko, został finansistą, a prezydent Kwaśniewski w ostatnim dniu swojego urzędowania go ułaskawił. No to ten pan Peter Vogel, kiedy przyjechał do Polski, sądząc, że już jest bezpiecznie, został aresztowany i umieszczony w areszcie wydobywczym. No i widać wyraźnie, że takie wynalazki to się utrwalają jednak, więc już chyba teraz niezawiśli sędziowie będą musieli mieć oczy dookoła głowy, żeby się słuchać nie tylko oficerów prowadzących, ale i ministra sprawiedliwości, Oj, bo nie będzie nawet tej pensyjki, a najciekawsza jest kuracja przeczyszczająca w Sądzie Najwyższym. No tam wszyscy sędziowie w stan spoczynku zostaną przeniesieni po wejściu w życie tej ustawy. Miejmy nadzieję, że nie wiecznego spoczynku, chociaż niektórym by się to należało, ale no, a z wyjątkiem tych, których minister sprawiedliwości pozostawi na stanowiskach, no trudno wskazać bardziej taki dobitny przykład ręcznego sterowania wymiarem sprawiedliwości. Będzie się działo, proszę Państwa, wnet się posypią piękne wyroki, bo jak tak już, jak to wszystko wejdzie w życie, no to niezawiśli sędziowie będą się tam uwijać wokół swoich karier zawodowych, żeby tam, tam zarobić dziebełko na bułeczkę i masełko, jak to mówi poeta, od czego jurysprudencja w Polsce niebywale się rozwinie. No, dopiero tutaj po przyjeździe z Ameryki można ocenić całą smakowitość tych wszystkich przedsięwzięć. No a przecież nie jest to na pewno ostatnie słowo, bo w życie wejdzie również opłata paliwowa. Widać wyraźnie, że no, to dobrze, gospodarka funkcjonuje, budżet aż kwitnie, aż tam się przelewa pod dziurkami od nosa, no ale widocznie tam się pokazuje jakieś dno w szkatule państwowej, więc trzeba na kierowców nałożyć dodatkowe miliardy, podobno aż dwadzieścia pięć groszy na litrze. No to jak tyle samochodów w Polsce jeździ, to rządowi sypnie się grosz dodatkowy, będzie miał na te wszystkie wynagrodzenia dla urzędników, bo przecież urzędników tu będzie mnóstwo potrzebnych między innymi do ręcznego sterowania wymiarem sprawiedliwości, bo przecież niezawiśli sędziowie będą słać raporty jeden na drugiego, będą donosić na siebie nawzajem, żeby się zasłużyć. Tak, że dzięki temu wymiar sprawiedliwości stanie się przewidywalny, a no i oczywiście bardziej transparentny. Jak powiedziałem, nie jest to ostatnie słowo, chociaż zbliżają się szybkimi krokami sejmowe kanikuły, no to jak Sejm się zbierze po wakacyjnej przerwie, to dopiero się będzie działo, dopiero usłyszymy tutaj cuda na kiju, proszę Państwa. A ja już teraz będę się z Państwem bardziej regularnie spotykał, no bo wprawdzie jeszcze tu i ówdzie pojadę, ale już nie na tak długo jak do Ameryki, bo te wyjazdy będą bliższe i krótsze.